Dzień dobry, vlogmas dzień 9. Jestem w sklepie, zobaczcie, jakie fajne szklaneczki z rurką, szklane. Euro. Wzięłam dla chłopaków 3 takie. No tak. Herbatkę mama zrobi. Już się tak robi, no tak dłużej jest ciemno na dworze, już się faktycznie robi taka zima. Wszystko już, zobaczcie, ustrojone. Byliśmy na zakupach porannych. Musiałam kupić na obiad, wiecie, produkty. Dziś kotlecik, fasolka z cebulką, z masełkiem i ziemniaczki. Dawno nie było. A chłopaki krozanty na śniadanko. Lian! Milan i jego grinchowe skarpety. <laughs> Słuchajcie, te skarpety są o dużo za duże. To są od Colina tak naprawdę. Ale Colin nie lubi Grincha. A Milan po prostu nie pozwoli sobie ściągnąć tych skarpet, <laughs> więc wszędzie w nich chodzi. Dobra, chłopaki. Już nie chcesz? To co to za jedzenie? Pipi? Spokojnie, rybko, spokojnie. Spokojnie. Spokojnie.
Mama.
Ściągnąć czy sam? Daj bucik. Buty, dziękuję. Chodź. Chodź, moja kruszynko malutka. Chodź.
Mama.
No i cię kocham najbardziej na świecie.
Pipi, mama, pipi.
Chcesz od mamy pipi? A może tu ci naleję pipi?
Mama.
Zobacz, ty chyba nie widziałeś, co mama kupiła. Takie szklaneczki i tu się robi pipi. Nalać tu pipi, zrobić herbatkę?
Tata.
Zrobić batę? Zrobimy herbatkę, tylko mama to wymyje, ok?
Pipi. Mia.
Zrobimy to, wyrzuć do kosza. Poczekaj, będę miała więcej.
Tata.
Poczekaj, to jeszcze do kosza. Poczekaj, kochanie, jeszcze jedno.
Tata.
Proszę, bo tutaj jest dla Milana, dla Liana i dla Colina, tak?
Tata.
Ale macie fajne. Ale macie fajne szklaneczki. Tylko pierwsza mama musi umyć te szklaneczki, zanim wam tam zrobię herbatę do tego, ok?
Mama.
Nie ma? Wyrzuciłeś?
Tata.
Dobrze, już kochanie, już spokojnie. Daj dytka, mama zrobi herbatkę. Na spokojnie. Nic się nie dzieje, nic a nic. Okej.
Herbatkę mama zrobi do tych szklaneczek nowych, tak? Oj, tutaj jeszcze rączka, poczekaj. Tutaj jeszcze rączka została. O, tak. Została, no. Okej. Oj, co tu się zaplątało? Idziesz do mamy? Chodź. Już. Okej. Super. Dobra, robimy herbatkę, tak? Mikołaja to jest bałwanek, wiesz? To jest bałwan. Bałwan tu jest. Dziś mam beauty day. Będę robić sobie olejowanie skóry głowy. Później się pójdę wykąpać, jak chłopaki pójdą spać. Zrobię sobie jakąś maseczkę. Później jadę do cioci na herbatkę. A w ogóle to jeszcze bym wam coś chciała powiedzieć. Kupiłam sobie taki krem na tym kiermaszu. Taki krem, on kosztował 10 euro. Jest to mój najtańszy krem twarzy, w ogóle najtańsza rzecz pielęgnacji twarzy, jaką posiadam. To jest taki sztos, że to się w głowie nie mieści. Tak fajnie nawilża ten krem, mam tak mięciutką buźkę po nim i też posmarowałam nim buzię Colina i tak samo. Teraz wiecie, jest zimno i ta skóra jest taka sucha, szczególnie też u dzieci zauważyłam, że mają bardzo taką przesuszoną skórę, buźkę, takie wiecie, nosek, tu im się gdzieś łuszczy ta skóra. I posmarowałam Colinowi buzię tym kremem i po prostu sztos, słuchajcie, tak fajnie nawilżona buźka przez calutki dzień. Ja tak samo, ja się smarowałam na noc i ja do tej pory tak jakby czuję, że mam nawilżoną tą buzię, że ona jest tak fajnie, ma taką barierę zrobioną. I to ta pani właśnie robi sama i tu są same naturalne, sam naturalny skład. Co, kochanie? Co się dzieje? Co się dzieje, Lubko? Koka. Mama ma tłuste włosy teraz z oleju. Tak, będę sobie tu trzymać tak dwie godzinki na głowie i później pójdę sobie to umyć. O! Otwieramy numer 9. Otwórz. Tak, i numer 9 jest tu, kotki, tu. Więc otwieramy, tak? Zobaczymy, co tam w środku jest. Powolutku, powolutku, żeby się całe nie zerwało. Co to znowu jest? Nie, no po prostu nie wierzę w to. Co to jest?
To jest chyba do mycia twarzy, to jest taki wacik wielokrotnego użytku chyba, nie wiem. Dajcie mi znać, nie wiem, co to jest. Masakra. To już otwarte, dzieci. Rybki zamykamy, zamykamy. Aniołki, już koniec, zamykamy. Tak, super. Czekolada man! Ty jesteś Colin 2, nie? Identyko z tą czekoladą. Dobra. Zamykamy. Okej, macie. Co to jest? To jest chyba myju, myju buzia. No. Dobra, mama idzie to schować. Tu to dałeś, <laughs> nie za... Znowu z tym szumem. Okej. Dobra, bierzemy to. Mama idzie to dać do pokoju. Co? No to weź sobie, no. A mama idzie to dać do pokoju, dobra? Zobaczcie, no coś pięknego. Niezbyt są zainteresowani. Nie wiem, czy im herbata nie smakuje, czy co, ale myślę, że Colin będzie zadowolony, jak przyjdzie do domu. Dziś, tak jak mówiłam, na obiadek kotlecik. Już mam takiego smaka na te kotlety. Dawno nie było. No, tak mi się dzisiaj właśnie, tak sobie dzisiaj wymyśliłam dziś rano. Że dziś na obiadek będą kotleciki. Przygotowuję już sobie wszystko, żebym miała to z głowy. Dziś mam też dość dużo pracy z klientkami, więc już po prostu nie będę miała na to czasu. Co ta mama robi? Bam, bam, bam? Bam, bam. Mama robi kotleciki, skarbie, wiesz? Uwaga. I cały czas chodzą z tym szumem, rozumiecie to? <laughs> Więc jak słyszycie w tle jakiś szum, no to to jest ten takie, to coś z tym szumem. A my tu u cioci jeszcze tutaj były prezenty dla was od Mikołaja.
Milan, który jest Milan? Tu Milan. To jest dla Colina, to jest dla Colina, a to jest dla ciebie. Ciebie, tak.
O, jeszcze więcej.
A to weźmiesz mu, Wiktoria, wiesz?
Dobra. Co?
Mikołaj!
Otworzyć ci?
Tu jest.
No czekaj, otworzymy.
Tu jest Tupi.
Tu jest Tupi, tak.
Tupi? Gdzie jest Tupi?
No, zobacz, co tam jest. No, zobacz. O, co tam jest? Piżamka?
Masz.
Pokaż.
Już.
Ale ładna piżamka! A, proszę, on już otwiera. Ej!
To też?
No.
Tu jest, tak, ty masz taką.
Otworzyć? Pokaż, jaką masz ty.
Ty masz z Mikołajem, a ty masz z Reniferem.
Z reniferkiem.
No.
Pokaż. Wow, co to jest, Mikołaj? Mikołaj, tak!
Mikołaj. Otworzymy? Ciocia...
Pyszną kawkę. Kawy to już nie piłam chyba z miesiąc.
Albo ciocia wam takie coś da.
Więc mam taką bardzo delikatną kawę. Wow! A ty co? W środku tobie jeszcze Mikołaj prezent zostawił u cioci Doroty i zobacz, co mamusia kupiła dzisiaj. Jaka fajna szklanka.
To widziałem już trzy.
Fajne?
Trzy pozapamiętałem w mojej mądrej głowie.
Podoba ci się? O, proszę bardzo. To jest od Kolina prezent. Kolinuś, chodź!
Sławek poszedł usypiać chłopaków, ja robię sobie kolację. Zaraz Wam pokażę, jaki dostałam prezent od mojej klientki. Zostałam po prostu w szoku. Naprawdę tak mi jest miło, że aż mi się po prostu, aż się wzruszyłam. No i co? Aha, jutro umówiłam się na rzęsy. Miałam iść dopiero za tydzień, ale umówiłam się na jutro, bo już jestem łysa. Po prostu tak mi poleciały w tym miesiącu, że to jest po prostu jakaś porażka, ale to chyba przez ten antybiotyk, wiecie. Wszystko mi leci. Włosy, rzęsy, po kolei się rozpadam. Zawsze jak chcę zrobić coś po cichu, to najbardziej hałasuję. Patrzcie to. Tak zapakowane. Kremik. Maska. Tutaj mam jakieś próbki z Sisleya. Czekoladki. Kosmetyczka. I w środku, uwaga, przytrzymam sobie kolanami. I w środku jest paleta cieni Queen Tarzi. Tutaj mam balsam do ciała. Mnóstwo próbek.
Takie różne, widzicie, próbki, maseczki do przetestowania. Akurat chciałam sobie przetestować ten podkład, więc fajnie się składa. No i tutaj co jeszcze mamy? Też maska. No i tutaj o, jeszcze takie coś, puszek. I dużo właśnie próbek Sisleya i z różnych innych firm. No po prostu coś pięknego, naprawdę. Sławek, widziałeś, jaki prezent dostałam od klientki? Fajne, nie? Dobra, słuchajcie, ja już w piżamce zjadłam sobie kolację. <clears throat> Idę spać. Dziś tego vloga na pewno już nie zdążę przerobić. Będzie jutro, czyli będzie jeden dzień opóźnienia, ale to nic, nadrobię. No i tyle w sumie. Do zobaczenia jutro. Pa!